Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Nayalin Girl, a to znowu o, ta gra, trzeci odcinek z tej gry. Tym razem postanowiłam zrobić w innym trybie. Dwie osoby, miały być w trzy, ale co tam, żeby być w pełnej gotowości. E, jeśli nie wiecie, na czym polega ta gra, zapraszam do opisu. Czy idzie kolejny potwór? Tu jest! Dlaczego ten kolega jest taki nierozgarnięty? Hej, ty kolego, bądź rozgarnięty. Okej, wróciłam, otworzyłam tam, e, tam przejście. Mam trzysta pięćdziesiąt, więc chyba na razie to jest pierwsza runda. Dlatego nie będę jeszcze otwierała nowych przejść. Nas jest dwóch, a no wiecie, potworki jak tak szaleją. To będzie masakra. Hej! Zabijaj go. Okej, dziękuję. No nie no. No nie no. Szybko otwierać nowe przejście. Chować się. Się chowam, zostawcie mnie! Jezu, jak ja się boję klaunów, jak ja ich nienawidzę. Pomocy! Pomocy! Dobra. Ja tu wszystko naprawię. A ty ich zabijaj! Szybko! No, Granny! No! No, dobra, dam się zabić. Kiepska rundka. Dwie rundy tylko wytrzymałam, bo grałam z nieogarniętą osobą. Hej. Prawdzie mówiąc, no wow, zabił tyle co ja. Ja za to otworzyłam więcej przejść i po jednym headshocie, no. Okej, przywracam mu honor. W zasadzie i tak był nierozgarnięty. Eagles Mode. Um. No to ja zaraz do was wracam, jak będzie już. Jak wszyscy dojdą.
Okej, jak widzicie, doszli wszyscy. Um, ja chyba najwięcej z nich wytrzymałam rundek. Proszę, żeby tylko byli rozgarnięci. Proszę, to tylko jest takie moje jedno życzenie, by byli rozgarnięci. Bo bez rozgarniętych osób e, nie ma gry. Trzeba grać w, w, w współpracę. Teraz wzięłam nie w dwie osoby, lecz w cztery. Um, what? Nawet runda się nie zaczęła. What? What is this? What is this? What? What is this? Skąd oni wzięli tyle punktów? Dobra, idzie zombiak. Hej! Ja tu zbieram na broń. Ty mi w tym przeszkadzasz, ty poczwaro. No super. Może jakieś punkciki. Dziewczyno. Mam pięćdziesiąt punktów. Brakuje mi jeszcze dwieście. Znaczy sześćdziesiąt. Okej. Mam sześćdziesiąt, to brakuje mi jakiś... A nie chce mi się liczyć. Uuu, moje chwile chwały zgiń. O, druga rundka. Ju. Dlaczego to jeden, to ja nie wiem, bo jest druga rundka. Czy oni coś dalej otworzyli? Nie mam pojęcia. Ale dość dziwne, że jeszcze rundka się nie zaczęła. Może kupili sobie z Robuxy właśnie. Ej, nie chcę moich pięćdziesięciu Robuxów marnować na gówno wie co. Um, um, <laughs> Okej. Czy coś tu atakuje? Nie, dobra. Ja włączam runa i biegnę ku chwale pomocy innym. Czy... Jej, będę mogła drugi pistolet. Znaczy, no tak. Bo ja chcę ten pistolet. Ja chcę ten pistolet. Bo może być, co? Hej, też już nie można. Hej, co jest? Czekajcie. To nie działa. A.
No resetuj się. Um, pomocy. Ja tu sama chodzę. Pomocy. Pomocy. Zlagowana gra. No to tylko czekać teraz na szczęście, aż ten trzeci osobnik się odrodzi. Dobrze, że Granny nie ma. Okej. Odrodźcie mnie, mi się nudzi. O, dziękuję bardzo. Już mi normalnie chodzi. Bardzo dziękuję. A teraz idę otworzyć przejście. Czy już mi... Nadal mi nie działa, ale mimo tego dziękuję, że mnie odrodziliście. Nic tu nie działa. O. Hej, ja chcę ten pistolet. Dobra. Nie działa nawet wyjście z gry. No cóż. Czekajcie, bo ja nie chcę być taka mała. No cóż, nieoddany odcinek. Będę musiała zresetować grę i zaraz do was wracam. Ja już będę kończyła. Zresetowałam i nic. Resetuję ciągle i nic. To jest po prostu nieudany odcinek. Szwankuje mi Roblox. Będę musiała sprawdzić, co jest grane. A teraz żegnam was. Papa. Pa. To był taki jeden odcinek. Już taki przed przerwą. Um, what? Nie, zostaw mnie. O nie! O nie! Zostaw mnie. No i widzicie, Roblox sam robi różne dziwne rzeczy. Więc papa. Pa.